Drodzy uczniowie, nauczyciele naszej Rudzkiej Szkoły Muzycznej z okazji Waszego święta chcieli Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. A nauczyciele sekcji instrumentów dętych i perkusji specjalnie przygotowali dla Was muzyczną niespodziankę. Zresztą posłuchajcie i zobaczcie sami, jakich macie wspaniałych nauczycieli. A wszystkich tych, którzy nie są jeszcze uczniami naszej szkoły, bardzo serdecznie zapraszam, żeby takimi uczniami zostali. A jak to zrobić? Tego wszystkiego dowiecie się na naszej stronie internetowej. Pamiętajcie, rekrutacja trwa. A teraz zapraszam na muzyczną niespodziankę.